Cześć i czołem, dzień dobry.
Cześć i czołem.
Warunki są, powiedziałbym, wojenne niemalże. Nie możemy za bardzo nigdzie wyjść, żeby nagrać odcinek, dlatego gramy go z naszego ogrodu. Mamy prawo tu przebywać, nikt nas nie aresztuje, nikt nie może nas hejtować za to. A poza tym jesteśmy tylko we dwójkę i tak razem mieszkamy, więc tak byśmy się od siebie w razie czego czymś pozarażali, co mam nadzieję nie nastąpi. Jest bardzo ciężko emocjonalnie.
Ja się... Czy mogę coś w końcu powiedzieć?
Tak, właśnie dziwię się, że w ogóle nic nie mówisz.
No bo nie dajesz mi dojść do głosu. Ja się czuję jak w dniu świstaka. Właściwie nie wiem, czy dzisiaj jest niedziela, poniedziałek czy wtorek. Mój dzień ogranicza się do rzeczy związanych z pożywieniem, sprzątaniem.
Mieliśmy plan taki, że będziemy tak, wstawali rano.
Ćwiczyli.
Ile razy ćwiczyliśmy z dziećmi?
Raz.
Tak, to masakra.
A właśnie ja jeszcze muszę przypomnieć ci, że trzeba pranie powiesić.
Nie zmienia to faktu, że postanowiliśmy w dzisiejszym odcinku przedstawić Wam kilka pomysłów i kilka rzeczy, które robimy, żeby nie zwariować. Rozkręciliśmy nowy projekt.
Staliśmy się małą, dwuosobową telewizją.
No nie do końca dwuosobową, bo przecież przychodzą do nas różni goście.
Profil domówka u Dowborów czasami nazywa się domówka u Koroniewskich, jak ktoś Dowbora nie lubi.
Co jest strasznie. Pojawiła się u nas taka postać, ale trochę nie mamy serca, żeby go zostawić samego ze sobą, bo wiadomo, czasy są trudne.
Gruby! Nie, moim zdaniem Gąsowski. Brawo! Piotr Gąsowski, moi drodzy.
Właściwie można powiedzieć, że go adoptowaliśmy, chociaż jest trochę starszy od nas, ale tak można to nazwać.
Tak, opiekujemy się nim jak możemy, przynajmniej duchowo.
Jak już nie mamy się z kim połączyć, to mamy zawsze gwarancję, że Piotr Gąsowski jest na podorędziu.
Że Piotr Gąsowski jest w obwodzie, to prawda, a nie obwodzie, a ja cały czas mówię.
W odwodzie. Odwodzie. Nie, w obwodzie to ty masz 60. Druga rzecz, w którą się Jasia zaangażowała, instanocki.
Widziałam, że coś takiego robiła Sońka Bohosiewicz i pomyślałam sobie, że w tym trudnym okresie fajnie by było, żeby zrobiło to większość artystów. Wrzuciłam tego posta o 23:00. Słuchajcie ludzie, kto chce ze mną poczytać bajki, jutro o 19:00 odpalam projekt dla dzieciaków, odpalam taki projekt, w którym zapraszam wszystkich.
Dla dzieciaków.
Najważniejsze jest to, że nie czytamy tego tylko i wyłącznie u mnie.
Dobry wieczór wszystkim dzieciom.
Kochane dzieci, dla was bajeczka Żółw i Zając.
Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę.
Moja żona po prostu po raz kolejny jest w coś tak zaangażowana, tak jak mniej więcej w te zbiórki charytatywne.
Ale poczekaj, żeby nie było.
I cały czas po prostu siedzi na tym profilu, na tej grupie i tam wywala jednych, wrzuca drugi, jest dyryguje, temu mówi za długo, temu mówi za krótko, temu mówi nie czyta.
Poczekaj, nie, poczekaj, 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 poczekaj. Nieprawda, nikogo nie wywalam. Nie, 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 nie.
Kaczka śmiało mknie w mydlinach. Gdzie ma świnka szukać syna?
Mamy taką satysfakcjonującą pracę w tej chwili, że dzieci zasypiają przy naszych bajkach. Weź mnie tu zareklamuj, bo cię wywalę.
Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Ale słuchajcie, to jest coś niewyobrażonego.
Nawet Maciej Dowbor czyta w Instanockach.
Muszę wam tak.
Wiesz, co wybrał? Złośliwiec?
Sójkę Jana Brzechwy o mojej żonie. Wierszyk Jana Brzechwy, który najlepiej oddaje moje relacje z moją żoną, a właściwie szczególnie oddaje jej charakter w kontekście wyjeżdżania gdzieś. No, nie kojarzysz, że sójka się wybiera za morze?
Ale lepiej sójkę niż leciała mucha z Łodzi do Zgierza.
Wybiera się sójka za morze, ale wybrać się nie może.
Dawno już nie zostałem tak upokorzony w swojej, nazwijmy to, zawodowej karierze, jak właśnie podczas tych instanocek.
Dowbor taki jest mądraliński, a jak wczoraj przeczytał, to normalnie tak spadła oglądalność bajkę, że się w pale.
Ja to pokażę.
Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do Łodzi.
Ludzie uciekali tak, że prawie zrównało się do zera.
To jest coś upokarzającego. Koterski powiedział, że byłem drewniany.
Jesteś drewniany, no co tu dużo gadać, ale to nie jest żadna tajemnica, przecież wszyscy to wiedzą i wszyscy cię za to kochają, że jesteś po prostu kurwa, że ten...
Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy, paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy.
To jest jedyny live, który nie został zapisany, bo nikt nie chciał tego <laughs> zapisywać.
Będziemy czytać bajki razem, bo on sam nie udźwignie.
No. Ale to on jeszcze będzie czytał? Nie. Ty już Dowbor nie czytaj.
No zabiję go, no po prostu go...
Naprawdę uważam, że mój mąż świetnie śpiewa. Natomiast jeżeli chodzi o aktorstwo, widziałam go w kilku rolach. Mój mąż po prostu się peszy.
Byłem przekonany, że posiadam talent aktorski.
Ale powiedz, a ty jak uważasz, źle ci poszło, czy...
Że ja byłem zajebisty.
I to jest najważniejsze. No przecież co cię tam obchodzi, co ktoś napisze?
Wiecie, co napisał Gąs?
Znaczy powiem ci...
Wyrobił się przy mnie. <laughs> Tu jest ważny hashtag. Sztywny Dowbor happy Dowbor.
Ja już teraz się zamknąłem w sobie, ja już nie będę czytał.
A powiedziałeś, że będziesz czytał.
Ale się poczułem urażony.
A u mnie będziesz czytał?
O, u ciebie w życiu. Byłem drewniany czy nie byłem drewniany?
Byłeś spoko. Uściślimy, nie musisz być we wszystkim najlepszy. Uspokój się.
Ale nie drewniany.
Jesteś omnibusem.
Ale nie drewniany.
Jesteś omnibusem, smerfem ważniakiem. Nie możesz być jeszcze do tego wszystkiego wybitnym artystą, no.
Dobra, okej, to jest pierwsza rzecz.
Dajesz?
Nie, nie, ale dlaczego powiedziałeś, że jestem drewniany?
Dajesz za wygraną, czy musisz być wybitny?
I dlaczego Koterskiemu powiedziałeś? To było paliwo na jego szyderę.
Maćku, nie jesteś drewniany. Uważam, że masz piękny głos, ale masz też inne walory.
No ale wiesz co, jednak twarzą nadrabiasz.
On nawet nie wygląda, słuchaj, w odróżnieniu do Roznerskiego Dowbor nawet nie wygląda. I prawda jest taka, że wszyscy wiedzą i piszą do mnie w wiadomościach, że Koroniewska się kocha w Roznerskim i już go na jutro też do siebie umówiła, wiesz, Dowbor na czytanie bajek.
Wiem, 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 wiem.
Już są umówieni. I mówi, że jutro już ciebie nie będzie na live'ie o 22, tylko ona będzie z Roznerskim.
Słuchaj, ja już się
Joanna Koroniewska kocha się w Mikołaju Roznerskim.
Nieprawda, Czy ty zwariowałeś?
I jedziemy. Ta, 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 ta.
On jest cudowny, uwielbiam go. Ja opiekowałam się nim jak jego starsza siostra. On jest dla mnie jak młodszy brat.
Czyli widziałaś film Absolwent?
Dlatego, że... Czekaj.
I spadł wprost ze swej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Jest szalenie interesującym, młodym, dojrzałym mężczyzną w tej chwili.
To młodym czy dojrzałym?
No, młodym, dojrzewającym mężczyzną. Ma jeszcze jedną zaletę. Bardzo mało jest takich mężczyzn, którzy mają świadomość tego, że dobrze wyglądają, ale są niesamowicie pokorni w związku z tym. Mój mąż nie jest pokorny, mój mąż wie, że się podobam kobietom.
Czy to jest...
Jest coś takiego w tobie, że wiesz, że się podobasz, a on ma w sobie coś takiego, że on jest taki słodki i on tego nie wykorzystuje. O, tak bym to powiedziała. I dlatego ja będę faworyzowała takich mężczyzn w tym kraju. Będę faworyzowała. Koniec, kropka. O.
Misiek, ja już się odkochałam, ponieważ Roznerski za wcześnie chodzi spać.
No. A za wcześnie? Nie, on powiedział, że on wstaje wtedy, kiedy kury wstają.
Mamy nadzieję, słuchajcie, że zrozumiecie to, jak ważne jest odreagowanie i że to wszystko, co tutaj robimy, to tak naprawdę nie są tylko i wyłącznie wygłupy, ale próba zwrócenia waszej i też naszej uwagi na to, żeby nie zwariować i że śmiech to zdrowie.
Że śmiech to zdrowie. A dowbory Be Happy. A ja jeszcze wam udowodnię, że nie jestem drewniakiem, potrafię ładnie czytać bajki.
Mądrze i rozsądnie. Drewnianym drewniakiem. Ale przecież chciałeś zdawać do szkoły teatralnej, ej.
No. No ale z jakiegoś powodu tam nie zdałem.
Nie, nie zdałeś, przecież powiedziałeś, że nie zdawałeś, to uściślimy.
No to nie zdawałem, bo uznałem, że jeszcze gorzej zniosę porażkę w postaci bycia odrzuconym.
No to wiesz o tym, to po co o tym w ogóle rozmawiamy?
Ale jestem ukrytym talentem. Gąsowski twierdzi, że mam duży talent.
Maciek, ty twierdzisz, że masz talent do wszystkiego. I na tym zakończmy.
Do zobaczenia.
To jest masakra po prostu.
Pa!
Ale ty kochasz siebie. Ja tak nie mam, ja tak nie mam.
Nie, ja po prostu... Nie wiem, nieprawda, że siebie kocham.
Pa!
Pa!
Pa, ja tak nie mam. No ej, a ja mam w czym tak?
Pa. Możesz powiedzieć cześć.
No powiedziałam już 300 razy.
Ty masz tak we wszystkim. Pa.
W czym mam, przepraszam bardzo.
Pa.
Pa, pa.
Do zobaczenia. Pa.
Ja mogę powiedzieć ci teraz.
Możesz już przestać. Wyłączamy.
Nie, w odwodzie, <laughs> poczekaj.
Odwodzie.
Nie, powiem ci to. W odwodzie mogę ci powiedzieć, w czym jestem zła teraz, a ty mi powiedz, w czym jesteś zły.
No, proszę.
Tak na szybko.
No, no.
Nie jestem najlepsza w śpiewaniu, gotowaniu, prasowaniu, sprzątaniu.
Jesteś po prostu...
A w czym ty jesteś, nie jesteś najlepszy? Powiedz mi tak.
Podobno kiepsko czytam bajki na Instanockach.
I co jeszcze?
To tylko to.
Widzisz, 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 to jest różnica między nami.
Jestem najlepszy.